Krajowy Plan Odbudowy już dzisiaj jest wstrzymany. Duża część krajów Unii Europejskiej już nie tylko ma zatwierdzone plany, ale zaczęła otrzymywać pieniądze z Funduszu Odbudowy. Polska dzisiaj ani nie ma zatwierdzonego planu, ani nie ma pieniędzy, a w zasadzie od dzisiaj możemy powiedzieć, że naprawdę twarde pieniądze to musimy wydawać, a nie otrzymywać. Decyzja Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej o karze finansowej na Polskę w związku ze sporem z Czechami. 500 tysięcy euro dziennie, 2 miliony 300 tysięcy, czyli kilkadziesiąt milionów miesięcznie, a około 800 milionów rocznie. Ktoś by powiedział, że jeżeli brać na poważnie deklarację polskiego rządu o wydobyciu do 2044 roku bez porozumienia z Czechami, to czekają nas kary na poziomie 20 miliardów złotych. Po co to mówię? Po to, żeby pokazać, że dzisiaj największą zmienną, i to w takim sensie negatywnym, to jest brak umiejętności rządu, rozmowy zarówno z instytucjami europejskimi, jak i z naszymi sąsiadami.
Tej kopalni nie da się zamknąć. To nie jest prosta sprawa. To wymaga wielotygodniowych, a nawet wielomiesięcznych przygotowań. I jeśli zrobić to zbyt radykalnie, to grozi również katastrofą ekologiczną. Poza tym ludzie na tym terenie pracują w kopalni i chcą mieć pracę. To jest zupełnie naturalne. Ale jest zupełnie inna strona. To jest kwestia, jak sprawy załatwiano. I tu niestety są ogromne zaniedbania ze strony władzy centralnej. I to takie, które trudno wybaczyć, bo przecież rozmawiamy z zaprzyjaźnioną, a rząd często o tym mówi, Republiką Czeską. I trzeba było tą sprawę zawczasu, pół roku temu, rok temu, bo zastrzeżenia były składane, wynegocjować.
Turów to bardzo ważny kompleks w systemie energetycznym kraju i oczywiście stało się to, co się stało. Ten brak umiejętności dzisiaj doprowadził do ogromnych kar nałożonych na Polskę, ale nie możemy się zniechęcać. Trzeba rozmawiać ze stroną czeską. Dzisiaj już wiemy, ile nas kosztuje brak porozumienia. No i po prostu to przekalkulować, jak będzie potrzeba przeprowadzić inwestycje z zakresu ochrony środowiska, te, które będą powodować, że ten ubytek wód gruntowych w okolicy będzie mniejszy. Nie mamy wyjścia. Jedynym kierunkiem to jest kierunek na porozumienie z naszym sąsiadem.